Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale, ja jestem Amanda. A w dzisiejszym odcinku przychodzimy do Was z kolejnym haulem zakupowym Shein. Ale na samym początku oczywiście chciałam z Wami się przywitać, przyjść do subskrybowania tego kanału, żeby być na bieżąco, wpadajcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka. Zapraszam Was na kanał do Lenki i zapraszam Was na kanał do Wery. I zaraz obok pojawi się mnie Lena. I Lenka się z nami pojawiła troszkę później, bo minęło już chyba dziewięć godzin, ale się udało.
Heja! Ale się pojawiłam.
Otwieram paczkę i Lena nie wie, co zamówiłam jej, więc wyciągamy pierwszą rzecz dla Leny i pierwszą rzecz moją.
No nie, nie wiem. Widzę, że to...
Ja mam buty.
Ja widzę, że coś jest glamour.
Tak, i mam nadzieję, że trafiłam w gust Leny. Proszę, proszę, proszę. Ze wszystkimi ubraniami bym chciała trafić.
Ale śliczne.
Tak? Podoba się?
Tak, jeszcze na jedenaście lat, jak ty nic masz.
No. <laughs> Pokaż widzom.
Patrzcie.
Dobra, Lena idzie się przebrać. Kupiłam buciki, które mają tutaj takie perełeczki.
Baby.
I no co? No i przymierzamy.
Ej, widzowie.
O nie, ja mam za małe buty, widzowie. To są moje buciki i widzicie, one mają tu perełki, a tu mam, przepraszam, mam tu suchą skórę, więc pokażę wam to tak. Perełeczki, no ładne, ale za małe. Ja nie zwracam ubrań, tak jak mówiłam na ostatnim filmie, więc ja po prostu te buty wystawię na Vinted, więc zapraszam. Jak ktoś ma rozmiar trzydzieści osiem, ale uważam, że to jest takie bardziej trzydzieści siedem.
Czy to nie jest piękne?
To są paznokcie. Ja jak...
Dla mnie?
Nie, dla mnie. Ja jak wiecie, nie mogę teraz przedłużać, więc kupiłam sobie takie na Shein, żeby jak nagrywam rolkę, to żeby nie pokazywać tych moich okropnych, tylko żeby sobie na chwilę je dokleić.
Mm. One są na, już na... Do... One są na to taki kamień przyklejał.
Ol. No wiem, dlatego to jest tylko takie do rolki, ale patrzcie, jakie śliczne.
Mega.
Z kokardkami, a właśnie mam rolkę do nagrania i chciałabym tam mieć paznokcie, więc...
Kalifornia! Idę przymierzyć.
Więc tak trochę oszukuję z moimi paznokciami teraz.
Bardzo ładna, ale wygląda, jakby była dla siedmiolatki. Taka jest krótka.
A kurde, a jedenaście wzięłam.
No, ona strasznie krótka.
Będziesz tym chodzić, czy nie?
Będę w nią chodzić.
Czekajcie, muszę popatrzeć.
I teraz ja idę do szkoły, więc...
Tu mam świeczki dla Leny na urodziny, więc wam pokażemy. Ty pokaż jedną, ja drugą, ale tak.
To jest to dla mnie rzecz.
Nie, no to jest taka urodzinowa rzecz.
Czyli ja mam jeszcze jedną rzecz dla siebie.
Tak.
Dobra.
Patrzcie, to są świeczki. Tu jest moja sukienka, ale ją przymierzę na koniec. Tu mam przylepkę przezroczystą po prostu.
Tak, bo mama chciała przezroczyste, miała przezroczyste.
Chciałam przezroczystą i słuchajcie, na Sheinie zamówiłam ją za, nie wiem, trzy złote. Czekaj, nie, nie wiesz jeszcze. Za chyba trzy złote, a w Clarisie taka sama przylepka kosztowała trzydzieści pięć złotych.
Mm.
No i kupiłam, i kupiłam sobie naszyjnik.
Przezroczysta.
Ja, ja co prawda nie lubię złota, ale stwierdziłam, że może zacznę się przekonywać i
Taki sam, tylko złoty kryształ. Ja bardzo lubię. Czemu mi nie zamówiłaś Elki? No wiesz co?
to ci zamówię, jak będziemy robić teraz paczkę.
Ale nie, ja nie chcę takiego małego.
I patrzcie, i tu mam literkę A złotą.
A ja tutaj mam swoją z Clarissa. Czekajcie, bo mi ona uciekła.
No ja też mam swoją z Clarissa.
Mi uciekła. O, tutaj Elka. Ja bardziej wolę sre, sre.
Ja też wolę srebro, ale stwierdziłam, że zamówię, on tam grosze kosztował.
Dobra, dawaj.
Tu jest Leny, Lena pierw pokaż.
Ja Dresy.
Dresy jakieś, no i mam nadzieję, że dobre i że ci się spodobają, bo mi się bardzo podobały.
Też mam nadzieję. Dobra, dzwonię. A jakie, no ile to jest? Czemu to jest na jedenaście lat?
Dzwony? A ja patrzę na sukienkę, proszę, żeby była piękna, proszę, żeby była piękna. Manifestuję o piękną sukienkę. Mm, dobra, nie wygląda najlepiej, ale to body też nie wyglądało najlepiej, a chodzę w nim. Widzowie, ona jest taka i ona tu ma taką bombeczkę. Przynajmniej tak to ma wyglądać na człowieku, bo tak miała pani model. Idziemy przymierzyć, zobaczymy, jak ja w tym wyglądam. Moja sukienka jest ładna, ale jest strasznie krótka, więc chyba bym musiała mieć pod nią kolarki jakieś, albo spodenki. Pokażę wam się tak bezpiecznie sobie. Patrzcie. Ledwo zakrywa pośladek. No ogólnie ładna, ale właśnie chyba sobie obetnę jakieś leginsy stare i sobie zrobię z nich takie spodenki, bo nie czułabym się komfortowo wychodząc w takiej sukience. Dlatego kocham sukienki, które... Kocham kombinezony, które wyglądają jak sukienki. No ale fajnie, fajnie. Do, tej, do tego ten złoty naszyjnik. Do tego złoty naszyjniczek.
Dobra, ja to... O. To...
Tu y, spodnie.
No spoko są ogólnie, tylko nie do takich krótkich koszulek, bo one nadjeżdżają na to i to tak brzydko wygląda.
Aha.
No, ale jest mega fajne.
Lena mówi, że je bierze jutro do szkoły, więc w sumie fajnie, że trafiłam z rzeczami. No a teraz co? To był taki mini haul, mini haul. Teraz będziemy zamawiać dużo większą paczuchę, więc mam nadzieję, że to już wtedy będzie taki mega giga duży haul zakupowy. A teraz zapraszam Was do dalszej części filmu. Dobra widzowie, haul był króciutki, mało rzeczy nam przyszło, a zanim przyjdzie nam kolejna paczka, trochę minie. W planach mieliśmy po prostu zrobić z reszty odcinka takiego normalnego vloga dzisiaj, bo wczoraj późno nagrywaliśmy. No ale słuchajcie, przyszła mi paczka. Paczka, z której będziecie wy zadowoleni. Ja jestem na maksa, yy, bo w ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok weszłam z takim powerem, chęcią działania i mamy styczeń i mamy już pierwszy produkt. Z tym produktem będzie ciężej, nie będzie tak łatwo jak z opaskami na pewno, czy ze świeczkami, bo są to case'y na telefon. I jak obserwujecie mnie na Instagramie, to wiecie, że już dawno, dawno, w sumie z tydzień, dwa tygodnie temu wam zapowiadałam, przyszły do mnie pierwsze case'y. Czekam na jeszcze jedną paczkę, ale tam akurat z jednym case'em, bo chcę sprawdzić sobie jakość. No, ale idę wam pokazać, jak wygląda case, który ja będę nosić na swoim telefonie. Tego miejsca też chcę wam obiecać, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie moim rokiem. Wyjdzie dużo fajnych rzeczy i będziemy robić naprawdę fajne rzeczy na tym kanale, więc zostaw suba. Filmy są codziennie o godzinie piętnastej i mój case, ja wam też pokażę zaraz case'y, jak wyglądają dla was. Mój case jest trochę inny, bo mój case kosztował sto sześćdziesiąt złotych. <laughs> Więc ja wam nie będę dawać case'a za sto sześćdziesiąt złotych, bo myślę, że mało osób by było zainteresowanych kupnem. Tak wygląda case mój.
I jest śliczny. No ja już musiałam sobie założyć, musiałam. Potem wrzucę pewnie jakąś fotkę na Instagrama, no bo dopiero otworzyłam paczkę. Dobra, tu jest y, pierwszy. Case'y są silikonowe. Oj, nie mam ostrości. Tak, case'y są silikonowe. Mamy napis Ami Team i kokardkę. Tu, y, tu mam na Samsunga. Tu jest kolejny, więc no, więc mega się jaram. Jestem bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Przed świętami na pewno wyjdzie kolejny produkt. Naprawdę, przysięgam, ten rok jest moim rokiem. Ja po prostu czuję taką energię, taką siłę do działania. Mam nadzieję, że to widać. I co? Info o case'ach będę Wam wrzucać na Instagrama, bo nie jestem pewna, gdzie one będą sprzedawane, czy one będą na Vinted, czy będą już na stronie. Więc to też Wam dam znać, bo dzisiaj będę to wszystko ogarniać, skoro to przyszło. Mogę Wam powiedzieć, na jakie modele mam, bo pewnie jesteście ciekawi, czy wśród tych modeli, które mam, jest Wasz telefon. I mamy tu aktualnie w domu, które można, że tak powiem, kupić już. Mamy, mamy tak, iPhone dwanaście mini. Mamy iPhone czternaście, mamy iPhone dwanaście Pro, mamy Samsung Galaxy A dwadzieścia pięć i mamy iPhone szesnaście Pro. To są wszystkie, które mamy modele na ten moment. I co? No i dzisiaj Was pewnie jeszcze będę informować na Instagramie, więc polecam dzisiaj zaglądać na story albo w opisie. Na pewno dodam na story, na pewno też się pojawi post, w którym y, napiszę wszystko, żebyście wszystko wiedzieli. Oczywiście y, będą sprzedawane w, z podpisami i co? No i mam nadzieję, że Wam się podobają. Ja czekam na Wasze komentarze. W komentarzach, słuchajcie, w komentarzach, jeśli jesteście zainteresowani kupnem, możecie y, napisać swój model telefonu, właśnie Mm, jaki macie telefon, czy byście chcieli, czy wam się nie podoba. Czekam na wasze wszystkie opinie i komentarze. I zaraz wracam do Was z pozdrowieniami. I na sam koniec odcinka oczywiście chciałam pozdrowić kilka osób, a jeśli Ty chcesz zostać pozdrowiony w kolejnym filmie, wystarczy, że skomentujesz go tutaj na dole, a być może wybiorę właśnie Ciebie. A w dzisiejszym odcinku chciałabym pozdrowić Maję, chciałabym pozdrowić Igę, chciałabym pozdrowić Paulinę, chciałabym pozdrowić Nadię i na koniec chciałabym pozdrowić Agatę i Maję. Jeśli taki odcinek Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o sobie, a my widzimy się jutro. Pa!